Krzewy bez korzeni sadzi się w okresie ich spoczynku, to znaczy od października do połowy marca, z dala od okresów mrozu. Krzewy sprzedawane bez korzeni są korzystniejsze, ponieważ są tańsze w zakupie. Są również korzystne na przykład do sadzenia żywopłotu w dużej ilości, ale są również interesujące do sadzenia pojedynczego krzewu. Jeśli nie planujesz sadzenia zaraz po odbiorze, należy chronić korzenie przed mrozem i słońcem. W ten sposób mogą wytrzymać kilka dni bez uszkodzeń. Krzew bez korzeni dobrej jakości ma włókniste małe korzenie, które zamierzamy przygotować, to znaczy przyciąć uszkodzone korzenie i skrócić gałązki o połowę. Aby ułatwić dobre przyjęcie, ważne jest, aby oblepić korzenie praliną na bazie wody, ziemi ogrodowej i podłoża lub dlaczego nie kompostu. Celem jest uzyskanie lepkiej mieszanki, która przylega do korzeni, zapobiegając ich wysychaniu. Dół może być wykopany na kilka dni, aby skorzystał z powietrza, deszczu, śniegu lub mrozu. Zaplanuj dół o wymiarach 40 na 40 cm, wykopany na głębokość. Jeśli ziemia jest uboga, dodaj zmieloną rogówkę, aby ułatwić przyjęcie, pół wiadra podłoża na krzew. Umieśćcie korzenie na dnie dołka, rozkładając je na małej kopczyku w kształcie stożka. Użyjcie trzonka łopaty, aby szyjka krzewu pozostała na poziomie gruntu. Dodajcie drobną ziemię, lekko potrząsając krzewem, aby wypełnić kieszenie powietrzne między korzeniami. Ubijcie, pozostawiając zagłębienie do podlewania. Obficie podlejcie po raz pierwszy. Aby zachować wilgoć, ściółkujcie podstawę korzeni wiórami drzewnymi lub inną ściółką, na przykład włóknem konopnym.